Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przechodzimy do czegoś, do czego się zbierałam bardzo, bardzo długo, a mianowicie ogarnięcie tego, co dzieje się za tymi drzwiami. Mam w planach dzisiaj ogarnąć całą właśnie tą małą garderobę ze względu na to, o, jestem trochę prześwietlona, ze względu na to, że są rzeczy, w których nie chodzę, które już do mnie nie pasują, więc podam Wam tutaj VINTED, jakbyście chcieli coś kupić, bo będzie to wystawione właśnie na VINTED, bo już są niektóre rzeczy, których właśnie nie będę nosiła. Jest jeszcze jedna torebka, którą już Wam pokażę, którą zastanawiałam się, szczerze mówiąc, co z nią zrobić. No i jednak nie będzie jej już w mojej kolekcji, nie noszę jej praktycznie w ogóle, a więc po prostu muszę się jej pozbyć, bo co innego. Ale zanim torebka, to <laughs> jeszcze tak źle nigdy tu nie było. Naprawdę. Nie dostanę się, bo ona jest gdzieś tam, także najpierw muszę ogarnąć sobie to wszystko tutaj. Nawet płyn do prania. <laughs> Do płukania. Ja chcę powiedzieć, że te wszystkie rzeczy są czyste. Ja po prostu je tak wrzucałam, wrzucałam i tak się właśnie uzbierało, także trzeba je ogarnąć. Jak uda nam się ogarnąć to wszystko, a na pewno uda nam się w tym filmiku, to w kolejnym będzie ta druga szafa, w której są kurtki, w których również niektórych nie chodzę, także też będzie sporo do robienia. A, uderzyłam się. Będzie ślanie. To wszystko trzeba... Dzisiaj mamy czwartek przed świętami, także to trzeba dzisiaj ogarnąć. Naprawdę. Jest. Ja ogólnie na święta wyjeżdżam. Wyjeżdżam na święta dokładnie w niedzielę nad ranem. Także zobaczycie gdzie, bo to będzie taka trochę niespodzianka. No i będzie fajnie na pewno. Bez HM-u, bo kupiłam sobie parę fajnych rzeczy, także to się pojawi na pewno w haulu zakupowym. Muszę też to wyprać, żeby już było świeżutkie, czyste, pachnące. Tu mam nawet pościel w oto tym pojemniku. On jest fajny, bo przewiewny. Nic mi się tutaj nie kisi i wszystko jest tacy. O, i tu właśnie włożę te... Już będę miała jedną rzecz z głowy, czyli prześcieradło.
Ta, której miałam używać i co? I nie użyłam.
Does it feel like I belong? Trying to keep it alive, all this hunger inside for a better confirmation that I'm heading for the station I can feel.
Okay. Ja nie wiem w sumie od czego zacząć. Myślę, że od spodni, bo spodni mam naprawdę sporo, a są tam takie, których w ogóle nie miałam chyba może raz albo dwa na sobie, więc zaczniemy od nich. To jeszcze dwie pary, więc nie mogę zapomnieć. W sumie może od nich zacznę. Jedne są takie z Bershki, one są tutaj takie o, na dole rozprute. Są przesuper. Mam tutaj kolejne i one są z H&M-u, tylko że one są na ten moment na mnie za małe, więc nie wiem, czy je trzymać, czy... Nie wiem, jeszcze w nie jakiś czas wchodziłam, ale teraz nie wchodzę. Ale one są świeże, więc myślę, że jeszcze do nich schudnę. <laughs> Także one zostają. Tak wiem, nie powinnam tak patrzeć, że będzie coś dobre, ale okej, dobra, będzie. Nie, one są z Zary i w nie wchodzę, także one sobie zostają. Kolejne spodnie, te na pewno zostają. Uwielbiam. Są takie na dole rozchodzą się, mają dziurę. Kolejne praktycznie takie same, tylko trochę jaśniejsze i z dwoma dziurami, także one również zostają ze mną. Zwykłe takie rozchodzące się, Boże, ile mam spodni <laughs> i pewnie wszystkie zostają. Takie rozchodzące się zwykłe, jasne, one też zostają, bardzo je lubię. Takie mom jeans, prosta nogawka, trochę krótsze, one są na mnie dobre, zostają, uwielbiam je. Też mam jeans, troszeczkę inny styl. One już są dosyć stare, ale nadal się w nie przyodziewam, więc one też zostają. I tutaj mam takie, w których ani razu nie chodziłam. Znaczy może raz albo dwa. One są niby fajne, ale to jest nie mój styl. Nie wiem, czemu ja je w ogóle kupiłam, więc one lecą na VINTED. Nie ma opcji, bo ja po prostu nie wyjdę z tych wszystkich rzeczy. Zostają.
Love is real, now you try. If you're willing to just come along with me.
Kurde, już pewnie nie wejdę. Rozmiar się... Nie no, gdzie? Fajne spodnie, ale 34, nie wejdę w 34. Nie. Reserve 34. O nie. <laughs> 34. Finalnie tylu par się pozbyłam, nie wiem, tu jest 7, 8. I tutaj jeszcze dwie dresy i jedne spodnie, no a te zostają. Te, <laughs> te i te tutaj zostają. Także mam ich sporo, spodni nie potrzebuję. Tak wiele miejsca mi się więcej zrobiło, proszę bardzo. A tutaj mam miejsce dla spodni mojego męża, także tu wracam jego spodnie i zostanie nam tutaj w miarę pusto. Zmiana planów, jednak piżamki idą sobie ładnie tutaj. No, a resztę tutaj będę dalej tą część ogarniała. Ja ogólnie uważam, że nie mam dużo rzeczy, jak na osoby, które mają po prostu tych rzeczy pełno, ale szczerze nie wyrzuciłam żadnej bluzki, bo ja tu robiłam któregoś razu renament, nie wyrzuciłam żadnej białej bluzki, żadnej takiej jaśniutkiej, bo po prostu, no, uważam, że mi się przyda. Że któregoś dnia będzie taki dzień, że mi się to po prostu przyda i będę żałowała, że kurde nie mam. Więc nie wyrzucam. A teraz ogarniam właśnie takie elegantsze spodnie, które będą jakby nad tymi jeansowymi, żebym je po prostu tu miała. Tu mam też spódniczkę, więc ona też tutaj wskakuje. I jeszcze mam leginsy. Opsa, proszę bardzo. Leginsy jedne, czarne i brązowe, więc one też sobie tu znajdą miejsce. Nie wiem, jak będzie w ogóle z krótkimi spodenkami, ale krótkich spodenek jeszcze nie wyjmuję. Jakby nie wkładam jeszcze szafy letniej tutaj do tutaj, bo to jest bez sensu, bo jest u nas tylko 13 stopni, więc nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek <laughs> założę. Chociaż niedługo pewnie też będę znowu w Polsce, więc będę musiała coś wyjąć, ale to wtedy na spokojnie. I wtedy też tam zrobię renament, bo chociaż w sumie chyba robiłam renament w tych spodniach krótkich, ale pewnie jeszcze mi coś tu odstrzeli i będę jeszcze raz robiła. Tu mam na przykład jedne krótkie, których nie wyjmowałam po prostu tych pudeł z szafy, no bo bez sensu. Bym się tylko wymęczyła. No i bez sensu, żebym je tam wkładała, a może założę je do rajstopek czy coś, więc one też tutaj sobie idzie spódniczka. No i w sumie mam spodnie ogarnięte. Pięknie. Bosko, udało mi się. I teraz wkładam tylko z powrotem te bluzki na krótki rękawek. Białe i właśnie szare. No i tam mam jedną też Beżową właśnie, o tutaj, taką ładną, lejącą się. I tak potem to się tu gniecie, więc bez sensu to w sumie to prasowanie, ale i tak to wiecie, te wszystkie bakterie i tak dalej, no to wtedy to bardzo pomaga. I teraz możemy przejść jeszcze, tutaj mam po prawo jakieś rzeczy, teraz na długi rękaw. Tutaj mam też mój komplet na siłownię, więc on pójdzie tutaj niedaleko piżamek, bo mam tutaj właśnie miejsce, więc on sobie będzie tutaj przy piżamkach. Czyściutki, więc może być. Nie mam nie wiadomo. Tutaj dostałam też koszulę od mojej szefowej, bo mówiła, że jej niepotrzebna, więc mam też koszulę, ale koszulę to sobie zawieszę. I mam tutaj bluzki z Muji. I teraz tak, one są super, piękne są, ale uważam, że te bluzki są niepraktyczne. W sensie one są bardzo krótkie, nie podoba mi się ich w ogóle uszycie i tak dalej. Wcześniej mi się podobało, więc no niestety, ale te wszystkie bluzki idą na VINTED. No piękne, no kolorki boskie, wszystko, ale sporo za nie dałam, bo chyba jedna kosztowała po 80 zł. Bo była jakaś tam promocja wtedy, to pamiętam, wzięłam więcej. No ale niestety. O, tutaj mam body też, które idę do ciemnych. O, tu mam taką bluzkę z Pumy, którą bardzo lubię. I tu mam taki long sleeve, to się nazywa, z Adidasa, ale jego też również zostawiam, bo może mi się przydać. Tu mam jeszcze bluzkę też na długi rękaw. O, jeszcze jej nie miałam. Super. Więc to wszystko idzie do białych rzeczy. O, nawet proszę bardzo, strój kąpielowy się znalazł. Ajajaj. Brzydko. Dobra, z kolejnych rzeczy, no to mam tutaj coś, co jeszcze nie nosiłam, a kupiłam sobie, nie wiem, taka bluzeczka. Jeszcze jej nie nosiłam, ale ja nie wiem, czy ją będę nosiła, bo ona jest trochę prześwitująca. Więc w sumie nie będę jej nosiła. Dalej mam takie bokserki, które są idealne właśnie na lato, więc one oczywiście zostają. I mam też takie na cienkie ramionczka i taką ładną też bluzeczkę na cienkie ramionczka, więc ona też zostaje. I mam tutaj właśnie tą bluzkę fajną, taką o, z Zary. Taka bez ramionczek i mam tak samo body. Więc to wszystko zostaje. Jak się to prezentuje na ten moment, mam czarne bluzki, jaśniejsze, białe i różne leginsy, eleganckie spodnie, tam na ramionczka, także Jest porządek. W tą lukę będę wkładała sukienki, które mam, które takie mogę, wiecie, je jakby złożyć. Mam tutaj właśnie jedną taką ładną Zary. Mogliście zobaczyć ją w haulu zakupowym, także zapraszam do haulu zakupowego, który był ostatni haul zakupowy na moim kanale. Tak, tam będą te wszystkie sukienki, właśnie ta panterkowa. Dobra, dół jest ogarnięty, proszę bardzo, wszystko ładnie poukładane. Mam nadzieję, że tak <laughs> zostanie na dłuższy czas, chociaż troszeczkę. I teraz będziemy lecieć tutaj z tą częścią i zobaczymy, co zostaje, co robi bye bye. No, także teraz zaczynamy to. Są rzeczy właśnie, które idą do wystawienia na VINTED. Zaczniemy może od tej lewej strony. Będzie łatwiej. Dobra, pierwsza futerko zostaje. Króciutka, kurteczko, marynarka zostaje. Zapomniałam o tej kurtce. Nie wiedziałam nawet, że ją mam. Zostaje. Marynarka również zostaje. Dobra. Tą marynarkę z tymi guziczkami. Jest bardzo fajna. Była spódniczka do niej, ale wtedy się nie zdecydowałam. I już teraz mamy koszulowe kurtki. To jest taka oliwkowa, więc ona zostaje. Ona jest z VINTED w ogóle. Ona jest przepiękna. Ma piękny w ogóle kolor, naprawdę. Ja ją kiedyś bardzo lubiłam. Ale czy nadal ją lubię? <laughs> Ona jest z Zary. <laughs> Jezu, zachowałam się teraz jak ten, ale ona jest z Zary. Ja... Szkoda mi. Ale nie będę w niej chodziła, bo jakby to już nie jest mój styl. Dobra, zostawiam jeszcze. Jeszcze dam jej szansę, a może gdzieś będzie mi potrzebna. Ta czarna zostaje. Bardzo ją lubię. Hopsa. Dobra, tu mamy marynareczkę taką. I ją już się żegnam, bo ja już naprawdę ją długo mam, a mam czarne marynarki teraz, które bardziej mi się podobają, więc ta papa.
We can feel no more lies. A simple dream of you and I.
Końca tych rzeczy. Dobra, kolejna.
Taka o. Z paskiem zostaje. Miała taką sukienkę z H&M-u, taką sweterkową, także ona zostaje. Ta biała, ażurowa sukieneczka zostaje. Bardzo wszystko ogarnięte. Zaczynamy od koszul. Tutaj też mamy sweterki, bluzy, sukienki, marynarki, no i te kurtki koszulowe, także wygląda to o wiele lepiej. No a tutaj zostały mi właśnie to futerko i ta kurtka, więc one sobie pójdą do drugiej szafy. No a tu kupka się zrobiła już zacna. No i tutaj mam też parę rzeczy, które będą jeszcze, wiecie, zawieszone. No to już o wiele lepiej. Można wejść. Mam tutaj tą torebkę, którą dostałam od mojego męża. Już ze 2 lata na pewno. Której nie będę używać. Praktycznie nie noszona. Chyba że teraz ją sobie założę i stwierdzę, a jednak mi się podoba. Ale wątpię. Znaczy podoba mi się. Ona jest bardzo ładna, ale to jest nie mój styl. Jest piękna, no. Jeszcze taka nawet nie rozchodzona, taka sztywna. No i co mam zrobić? Co mam zrobić? Torebeczka. Nie wiem. Może się pojawi na VINTED, może nie. Zobaczymy. Teraz wędrujemy sobie tutaj, gdzie są perfumy, jeszcze właśnie pudełko od jednej torebki, także teraz czas na ogarnięcie tego tutaj. Tutaj za dużo do ogarniania, aczkolwiek no trochę jest, więc muszę sobie jakoś z tym <laughs> poradzić. Dobra, zaczynamy od tego pojemniczka. Tutaj mam swoje okulary takie, o Boże, już tak dawno nic z tym nie robiłam. Mam swoje okulary niekorekcyjne, tylko takie, że przed laptopem jak siedzę. Możecie zgadnąć, ile razy je miałam. Tu mam jedne i drugie takie okulary, które no nie będę ich używała, więc wyrzucam je. One też są trochę popsute. Tutaj mam jeszcze jedne, których też nie będę używała, więc no niestety. Mam tutaj też rolki do ubrań, także na razie sobie je tutaj właśnie w ten pojemniczek wpakuję i będą sobie tak stały. Jeszcze jedno pudełko od tej właśnie drugiej torebki, której używam, czarną. No bo to jest jednak taki klasyczek, tylko muszę właśnie sprawdzić, gdzie są której dane, paragony i tak dalej. Bo wiadomo, chcę sprzedać to tak, jak powinno się sprzedać.
All my friends by my side told me that I should find.
Dobra, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku i za ogarnięcie ze mną tej mini, mikro garderoby. Mam nadzieję, że taki porządek zostanie. No a kupka ciuchów zaraz Wam pokażę. Kupka ciuchów do wystawienia na VINTED. Życzcie mi powodzenia, naprawdę, bo będzie tego sporo. Tam jeszcze torebka. Także ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam na mojego Instagrama, na mojego TikToka i widzimy się w kolejnym filmiku.
I've been walking around, trying to catch you with my eyes, with no one in my heart, but I guess it's a soft and easy conversation.
Buziaki. Pa!
Get a bit of your attention, I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me, we can feel no more lies. A simple dream of you and I.